Dziś omówimy sobie rozwiązywanie zadań z treścią za pomocą równań. Tereska i Julka upiekły razem sto pierniczków. Tereska upiekła o dwadzieścia pierniczków więcej niż Julka. Ile pierniczków upiekła Julka? Posłuchajcie, w tym zadaniu najpierw musimy sobie uporządkować dane. Tereska i Julka upiekły razem sto pierniczków, tak? Czyli wiemy, ile mamy upieczone łącznie pierniczków przez obie dziewczynki oraz wiemy, że Tereska upiekła o dwadzieścia pierniczków więcej niż Julka. To czy wiemy, ile upiekła Julka? Słuchajcie, jeśli my nie wiemy, ile upiekła pierniczków Julka, to zawsze taką niewiadomą nazywamy, oznaczamy sobie x, tak? Czyli naszą niewiadomą w tym zadaniu jest Julka. Julka, bo nie wiemy nic o Julce. Co wiemy o Teresce? Wiemy, że Tereska upiekła o dwadzieścia pierniczków więcej niż Julia, czyli o dwadzieścia więcej, czyli do tego, co upiekła Julka, musimy jeszcze dodać dwadzieścia pierniczków, tak? Bo wiemy, że o tyle więcej ona upiekła. Łącznie upiekły, to też wiemy z treści zadania. Wiemy, że łącznie upiekły sto pierniczków, tak? W takim razie musimy teraz utworzyć równanie. Równanie, które pozwoli nam rozwiązać to zadanie. Co wiemy? Że Julki pierniczki i Tereski pierni-, pierniki łącznie to jest sto pierników. Więc zapiszmy sobie nasze równanie, tak? Czyli widzimy, że x, bo tyle upiekła Julka, plus, teraz dodajemy to, co upiekła Teresa, tak? Czyli Teresa upiekła x plus dwadzieścia. I wiemy, że łącznie mamy aż sto pierniczków. No to w takim razie zastanówmy się, jak rozwiązać to równanie. Teraz na pewno już od razu Wam się przypomniało, że x plus x to nam daje dwa x plus dwadzieścia równa się sto. Czego się musimy pozbyć? Musimy co zrobić? Od obu stron musimy odjąć dwadzieścia, tak? Bo tu mamy te dwadzieścia, czyli tego dwadzieścia się pozbywamy. Więc po lewej stronie równania zostaje nam dwa x równa się sto odjąć dwadzieścia. Co nam daje? dwa x równa się osiemdziesiąt. Zawsze dążymy do tego, żeby x był sam, więc obie strony dzielimy przez dwa, więc x wynosi czterdzieści. Co wiemy? Że Julia upiekła czterdzieści pierniczków, tak? Czyli tutaj mamy... Sprawdźmy, czy faktycznie to ma sens. Zobaczmy, czy to, co rozwiązaliśmy, to ma sens. Czy Julka, jeśli upiekła czterdzieści, Teresa upiekła o dwadzieścia więcej, czyli czterdzieści plus dwadzieścia daje sześćdziesiąt. Czy faktycznie łącznie upiekły sto? czterdzieści plus sześćdziesiąt, tak, daje nam sto. Sprawdźmy. X plus x plus dwadzieścia. Robimy sprawdzenie. Równa się x plus x daje nam dwa x. W miejsce x będziemy wpisywać co? Ile nam wyszło? X nam wyszedł e, czterdzieści, czyli dwa razy czterdzieści i plus dwadzieścia. dwa razy czterdzieści to jest osiemdziesiąt plus dwadzieścia daje nam sto, tak? Czyli lewa strona równania jest podana. Wyszło sto. A prawa strona, tu już widzimy, że to jest również sto. Czyli lewa strona jest równa prawej, więc rozwiązaliśmy dobrze to równanie. O czym jeszcze musimy pamiętać? Że Julia upiekła o odpowiedzi, tak? Musimy zapamiętać, że musimy zawsze w zadaniu z treścią podać odpowiedź, czyli Julka upiekła ile pierniczków? Julka upiekła czterdzieści pierniczków. Pytanie było tylko o Julkę, tak? Kolejne zadanie. Tomek jest trzy razy starszy od Krzysia. Razem mają dwadzieścia lat. Ile lat ma Tomek, a ile Krzyś? Tomek jest trzy razy starszy od Krzysia, razem mają dwadzieścia lat. Czy wiemy, ile lat ma Tomek? Co wiemy o Tomku? Wiemy, że Tomek jest trzy razy starszy od Krzysia, tak? To wiemy z naszego polecenia, że Tomek jest trzy razy starszy od Krzysia. A co wiemy o Krzysiu? No nie wiemy nic. Nie wiemy, ile Krzysiu ma lat. Więc tak naprawdę Krzysia przyjmiemy sobie jako naszą niewiadomą. Oznaczmy sobie wiek Krzysia przez x. A co wiemy o Tomku? Że jest trzy razy starszy od Krzysia, czyli Tomka musimy co zrobić? trzy razy wiek Krzysia, czyli mamy trzy iks. Razem mają dwadzieścia lat. To co wiemy? Jakie równanie możemy ułożyć? Jeśli do siebie dodamy wiek Krzysia Jeśli do siebie dodamy wiek Krzysia, czyli zrobimy x, bo to jest wiek Krzysia, plus, teraz musimy dodać wiek Tomka, czyli trzy x, to wiemy, że łącznie chłopcy mają dwadzieścia lat. Obliczmy, ile lat mają chłopcy, tak? Czyli rozwiązujemy równanie x plus trzy x jest to cztery x równa się dwadzieścia. Co musimy zrobić? Tak, obie strony dzielimy przez cztery, bo chcemy, żeby x był sam po lewej stronie naszego równania. W takim razie co zapisujemy? X równa się dwadzieścia podzielić przez cztery daje nam pięć. Co my określiliśmy w ten sposób? W ten sposób określiliśmy wiek kogo? Przez x oznaczyliśmy sobie wiek Krzysia, czyli tak, wiemy, że Krzyś ma pięć lat. Co wiemy o Tomku? Że Tomek będzie miał ile? trzy razy co? trzy razy pięć, więc zobaczmy. Tu wiemy, że Krzyś ma x, czyli Krzyś ma pięć lat. A co wiemy o Tomku? Że Tomek jest trzy razy starszy, czyli trzy razy pięć. trzy razy pięć równa się piętnaście, tak? No dobrze, no to wypadałoby zrobić sprawdzenie. Zróbmy sobie sprawdzenie. Lewa strona równania trzy x plus x równa się trzy razy co musimy zrobić? trzy razy pięć plus pięć równa się trzy razy pięć, piętnaście plus pięć daje nam dwadzieścia. Co wiemy po prawej stronie, co mamy? Po prawej stronie wiemy, po naszej prawej stronie równania było dwadzieścia. Czy faktycznie lewa strona jest równa prawej? Tak. Czyli rozwiązanie zostało rozwiązane dobrze. Określiliśmy wiek chłopców. Mamy wiek Krzysia pięć, mamy wiek yy, Tomka. W takim razie odpowiedź możemy dać, tak? Czyli Krzyś ma pięć lat, Tomek ma lat piętnaście. Omówmy sobie kolejne zadanie. W prostokącie o obwodzie pięćdziesięciu centymetrów jeden bok jest o trzy centymetry dłuższy od drugiego. Oblicz długość krótszego boku. I słuchajcie, ja w takich zadaniach zawsze zachęcam do tego, żeby wykonać rysunek. Naprawdę, sama zawsze go wykonuję. To bardzo ułatwia rozwiązanie tego zadania. W prostokącie o obwodzie pięćdziesiąt centymetrów jeden bok jest o trzy centymetry dłuższy od drugiego. Co wiemy o bokach? Wiemy, że jeden jest dłuższy od drugiego o trzy centymetry. To czy wiemy, ile ma Jeden z tych boków. Hmm. Mamy krótszy i dłuższy. Czy wiemy coś o tym dłuższym? Wiemy, że jest o trzy centymetry dłuższy od drugiego, od tego krótszego. To czy wiemy, ile ma nasz krótszy bok? No nie wiemy, ile on ma. Przyjmijmy sobie, że on jest naszym x. To co wiemy o dłuższym boku? Jest o trzy centymetry dłuższy, czyli co robimy? No, x plus trzy. Co my wiemy? Wiemy, że obwód prostokąta. Czy my możemy w takim razie podać obwód naszego prostokąta? No widzimy w poleceniu, że to jest pięćdziesiąt centymetrów. A jak będziemy mogli określić długość krótszego boku? Już sobie to zapisaliśmy na rysunku. Wiemy, że krótszy bok będziemy mieć oznaczony niewiadomą x. Co wiemy o dłuższym boku? Wiemy, że dłuższy bok oznaczyliśmy sobie x plus trzy. Równanie. Z czego będziemy korzystać, żeby ułożyć równanie? Z obwodu. Brawo. Żeby obliczyć obwód, musimy do siebie dodać wszystkie boki. Więc jakbyśmy najpierw zapisali obwód, korzystając z boków, które tu mamy podane. Wiemy, że skoro ten bok jest x, to również bok po drugiej stronie jest x. Jeśli ten jest x plus trzy, to bok po drugiej stronie również mamy x plus trzy. W takim razie zapiszmy sobie obwód. X plus pierwszy bok. Drugi bok mamy x plus trzy plus ten bok plus x i plus x plus trzy. To jest, jakbyśmy obliczyli. I wiemy, że tego prostokąta wynosi ile? pięćdziesiąt centymetrów. Popatrzcie, utworzyło się nam piękne równanie. Równanie nie jest bardzo skomplikowane, na pewno będziecie potrafili je rozwiązać. Na początku uprośćmy trochę tą lewą stronę. Za dużo tego porozrzucanego. Ile widzicie tych x plus x plus x plus x? Po lewej stronie równania mamy cztery x plus i co jeszcze widzimy? trzy plus trzy. trzy plus trzy daje nam sześć. Prawa strona na razie się nie zmienia. Aby rozwiązać to równanie, po lewej stronie równania mamy cztery x równa się, prawa strona pięćdziesiąt odjąć sześć. W takim razie cztery x równa się pięćdziesiąt odjąć sześć daje nam czterdzieści cztery. Czegoś jeszcze musimy pozbyć. Obie strony dzielimy przez cztery.
Pamiętajcie o tym, żeby zawsze sobie zapisywać, co robimy, przez co dzielimy obie strony. Czyli po lewej stronie zostaje nam sam x, a po prawej czterdzieści cztery podzielić przez cztery, co nam daje x równa się jedenaście. W ten sposób wyznaczyliśmy sobie x, czyli x, krótszy bok wynosi jedenaście, dłuższy bok ile w takim razie wynosi? Zobaczmy. Skoro krótszy bok wynosi, czyli x się równa jedenaście, to co wiemy o x plus trzy? Równa się jedenaście plus trzy daje nam czternaście, tak? Czyli wiemy, że krótszy bok ma jedenaście, dłuższy bok ma czternaście. Zróbmy sprawdzenie naszego równania. Lewa strona. Sprawdźmy już tą lewą stronę tu uproszczoną. Zobaczmy. Lewa strona równania mamy cztery razy x plus sześć równa się cztery razy, i teraz zamiast x piszemy jedenaście plus sześć równa się cztery razy x, wiemy, że to jest czterdzieści cztery, plus sześć, czterdzieści cztery plus sześć równa się pięćdziesiąt. Prawa strona, prawa strona równania, zerknijmy tu na to równanie, ono wynosi pięćdziesiąt. Wynosi, widzimy, że lewa strona równania jest równa prawej stronie równania, więc rozwiązaliśmy dobrze to równanie. W takim razie boki wynoszą. Krótszy obliczyliśmy, wynosi jedenaście centymetrów, a dłuższy bok wynosi, a dłuższy bok wynosi czternaście centymetrów.